No dzisiaj się wybrałem taki troszkę większy wypad. Coraz lepiej się czuję. No rano jak wstaję, to mi jeszcze ten kręgosłup boli, ale już nie jest tak, jak było. I kupiłem świetne koła. No byłem w szoku, jak to zobaczyłem. Na złomie oczywiście. Zobaczcie, tu są wkładki stalowe, nie aluminiowe, tylko stal. Fajna sprawa, bo tu jest blokada, że można założyć zębatkę. I żeby się nie... O, tu jest pęknięte. Nawet nie zauważyłem. Ale opony to zawsze <clears throat> można kupić. Rozjechała się opona. A ta druga, tam opona to <clears throat> nie majątek. Można taką, to jest włoska Tajwan. Opony Tajwanu. Piękne, aluminiowe felgi. <clears throat> Idealnie nadające się na hulajnogę. Nie wiem, czy by nie pasowały <clears throat> opony od motorynki. Ale to jak wejdę do domu, nigdzie nie, nic nie pęknięte. Rewelacja. No kurde, nie zauważyłem, że to... Ale dobra, nie podniecam się. <clears throat> W gardle mi kurde zaschło. No to się... No dałem niewielkie pieniądze w każdym bądź razie i jestem zadowolony. Takie koło na Allegro od motorynki trochę około 200 zł z wysyłką. Także wyszłem na tym zajebiście. No i bardzo cieszy mnie to, że <clears throat> mam jedne podejrzenia, wiecie co, bo pierwszy raz jak pojechałem na badania, tuż po kontuzji, mówię o kręgosłupie, <clears throat> to niby w wynikach TK, to jest inaczej tomografia komputerowa, <clears throat> wyszło, że Nie mam nic pęknięte, złamane i tak dalej. A drugą razem, kiedy miałem problemy z nogami, za jakiś tydzień wyszło, że pęknięty kręg L3. No, jeszcze zawieźli mnie, kurczę, do tego, na parkitkę celem konsultacji, coś tam, coś tam. I lekarz wypisał taki papierek konsultacyjny takimi literami wielkimi, jak, kurde, jak dla ślepego. Nawet nie podpisany kto, co i jak, no ręce opadają. No ale to widzicie, no to jest takie kuźwa dziadostwo. Dobra, idę do domku, kawki się napić. Jestem dzisiaj zadowolony. Przyjechałem, plecy mnie nie bolą, super. No teraz powracając do tych kół, zaraz powiem, jaka jest wielkość. 37 cm z oponą. To jest akurat. To łożysko trzeba będzie nie wybić, nie tłuc, bo może pęknąć coś tam. <clears throat> Można dać jakąś tuleję, podkładkę i wycisnąć to śrubą. Napompowałem to koło. Cała rzecz w tym, ten wentyl, fajna sprawa, bo <clears throat> gdyby nam nie pasowało pompowanie na tą stronę, to wystarczy spuścić powietrze, wyciągnąć dętkę i odwrócić ją. Będzie z tamtej strony. Także to jest fajna sprawa. I teraz tak. To jedno łożysko wybiłem, to jest moje łożysko akurat. I ono bardzo ciasno wchodzi, bardzo dobrze. I tu jest otwór 12 mm. To na przykład na przód to jest wystarczająco. Natomiast tutaj jest chyba więcej. No już nie mierzyłem, bo nie ma jak zmierzyć, mniejsza z tym. No. Także opony i tak trzeba będzie kupić, bo one już takie widać nie za bardzo, no ale są jakie są. No. Nie ma co gdybać, dostanę pieniądze, to Made in Taiwan i tak dalej. No, kupię nowe opony, a chyba dętki zostaną. Muszę poszukać, jakie opony są w tym, Motorynce, bo tu jest 2.50 na 10. No one są już wyeksploatowane, tu widać już takie lekkie pęknięcia i także to nie ma się co wygłupiać. Taka opona jakby nam gdzie pękła, to w czasie jazdy to lepiej nie mówić. Można się poczaskać. No i dziękuję bardzo wszystkim za wspieranie mnie. Dzisiaj, tak jak mówiłem, byłem pierwszy raz tak dalej. No i zobaczyć, jak się będę czuł. No, wziąłem sobie tabletkę przeciwbólową, ale na razie nie jest źle. Nie ma co się wygłupiać tego. To jest takie powiedzenie, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Także trzeba uważać na siebie i tak dalej. No. No to by było tyle, jak na razie, jeśli chodzi o te koła. Rewelacyjne są koła, tak jak mówiłem, na hulajnogę elektryczno-spalinową. Kapitalna sprawa. Tu fajnie jest tu, że tu można dotoczyć takie wzwyżkę. Chodzi o to, żeby minęło oponę, na przykład zębatka. Zębatka, nie tyle zębatka, jak bo ja nie uważam na łańcuch roweru elektrycznego z uwagi na to, że trzaska, tłucze, bo wystarczy pasek klinowy, nawet zwykły, stożkowy, nawet nie musi mieć zębów, jest prościej to wykonać. Dobra, no tyle co pokazałem, jestem zadowolony, jest super, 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 jeszcze raz super te koło. Kapitalna sprawa. <clears throat> Patrzyłem kiedyś tam na Allegro, jeśli chodzi o koła od motorynki, to sama felga kosztuje, no trochę kosztuje. No jak jechałem na złom, na składnicę, na tartakową, to ktoś wystawił jakieś tam śmieci i taki monitorek wystawił. Ja myślałem w początku, że to jest telewizor, ale nie. <clears throat> To jest monitorek do kamery podglądowej na placu czy gdzie tam, zasilane 12 V i tu są przełączniki na kanały i tak dalej. No audio, wideo, synchronizacja, brichit i kontrast chyba tak. No i to tyle, no. Pewno czarno-biały, no bo nie ma tu ani kolorów, ani nic. No taki, no muszę sprawdzić w wolnej chwili i zobaczymy, co to warte.
No, chciałem wam pokazać <clears throat> frezy takie ze złomu. Tu niektóre nie mają łożysk, ale to jest nie problem. Łożysko to jakieś tam można dokołować. Potem tu. No, niektóre tam lekko skubnięte, ale one to są oczywiście używane i one takie dosyć fajne. Tu jest <clears throat> no dobry. Tu jest łożysko. No i tak dalej. No nie będę <clears throat> pokazywał. Myślę, że takie frezy dałyby sobie radę bez problemu. No niektóre są tak z aluminium, z tworzywem jakimś i tak dalej. Tu jest z łożyskiem. No jest ich sporo. Tu jest bez łożyska. Tu jest też <clears throat> bez łożyska. No, łożyska mogło być zatarte, czy co tam i ktoś po prostu je usunął. No. Tu jest następny. To są takie profilowe. Tylko ten to jest uszkodzony. Bo prawdopodobnie w czymś tam był gwóźdź jakiś. Tak, wyksyty jest, ale to... Tu jest też wyksyty, ale można to zeszlifować i zrobić po skosie i użyć do tworzywa, do aluminium. Potem tu jest taki frezik dosyć fajny. Jak skończę frezarkę, to będziemy robili próbę. Tu jest urwany ten. Urwany? Nie, nie urwany. No ale można wykorzystać tam. 4 zł zapłaciłem. Niewielki majątek. Tu jest bez łożyska. Tu jest też bez łożyska. No większość jest <clears throat> bez łożysk. Także do tworzyw takie frezy to się przydadzą. No. Można próby robić i pobawić się. Masz mordę. Tu jest dobry.
Ten też jest w miarę. I ten też jest w miarę. No także za takie pieniądze to <clears throat> można pobawić się. No to by było na tyle. I jeszcze takie do roweru wziąłem, bo czasami mam problemy z tymi koszykami, a one widać, że to nie jest tak tragicznie. Także za takie pieniądze to jakie ładne przeguby. To sobie wezmę na przykład na mierniki do stołu. Tu jest taka jeszcze jakaś <clears throat> szyna aluminiowa. No i grzałka. Fajne, to zabiorę, kupię sobie. Złoty zapłaciłem. To można tak przykręcić do ściany. Można na przykład mierniki jakieś coś tam przychylić do ściany. Zajebiste to jest. A to no to coś tam z tego się zrobi. No. Aluminiowe 6 zł. Cały zapłaciłem niewielkie pieniądze. <clears throat> Rób to teraz, no. No teraz tylko tu tuleję dopasować i zajebiste to jest. Kupiłem takie coś na złomie. Dychę zapłaciłem, bo to jest dosyć ciężkie. Ale o co mi chodzi? O, chodzi mi o tą zębatkę do frezarki, żeby zrobić regulację rączki w każdej pozycji. Z tym, że to jest stożek MK3, no. To jedynie by się nadał do tej mojej dużej tokarki. Stożka na pewno nie wyrzucę, bo to jest fajne. Z gwintem w środku. No i nakrętka, nie?
Dobra, przyjadę do domu, to to rozbiorę i zobaczymy, o co chodzi. Fajne, fajne to jest. Dlatego kupiłem, bo tą frezarkę kończę i kurwa jest tak gorąco dzisiaj, no na pewno jest troszkę chłodniej niż wczoraj, nie? Ale mimo tego jest gorąco. Głowa mnie trochę boli, kurde. <clears throat> Trzeba będzie tabletkę sobie wziąć jakąś przeciwbólową, bo... No jeszcze taką grzałkę. Wziąłem, tu był chyba termostat, ale jest wykręcony. Taki tylko tu jest ile? 24 V, 80 W. Kurde, żeby to się dało rozkręcić, ale może być zaklejone. Ktoś mnie tam pytał, jakaś pani, czy nie spotkałem <laughs> rowerka. <laughs> Rowerka gdzieś tam, bo jej synek ma <laughs> ileś tam lat, ale jest takie żartobliwe stwierdzenie, że na chuj ci rowerek, jak nie ma znóżek. <laughs> Dobra, nie robię sobie żartów z dzieci chorych, absolutnie, tylko to takie stare, stare jakieś tam stwierdzenie, żartobliwe oczywiście. Można się z byle czego pośmiać, ale na pewno nie z dzieci. Na chuj ci rowerek, jak nie ma znóżek. No wracam. Fajny ten zakup. Trzeba będzie pomyśleć, jak zamocować te mierniki. Coś tam wymyślę. Tu pojedziemy. Kuźwa, tu nawet przejechać nie idzie. No ale to nie jest tak źle, no. Przejadę jeszcze na złom Sikorskiego i zobaczymy, co tam. Wracam do domu, nie ma się co wygłupiać. O kurwa. Zatkałem obiektyw, bo kurz taki, że masakra. No już jestem już na Sikorskiego. Zobaczymy, bo ostatnio miał wywiezione. No może akurat coś doszło, no. Zobaczymy.
Tu trzeba mieć wyjątkowe szczęście, żeby coś trafić. Jak się nie chodzi, to się nic nie kupi. Także nie ma nic i jadę do domu. Dzisiaj taka w miarę pogoda. Nie ma takiego zaduchu jak wczoraj. Dobra, jedziemy, bo to szkoda czasu. No jakiś tam kabelek. Nie wiadomo, czy sprawny. Ładowarka samochodowa 12 V pod USB. No zobaczymy. No. Nie to wyrzucę i tyle. No. No, budynek już trochę rozburzony. Wygląda jak po bombardowaniu. No tutaj tablica pamiątkowa. Tak zwani częstochowscy żołnierze wyklęci. A tutaj jest tablica. Tak dłużej nagrywam, żeby można było sobie przeczytać. I powiem wam tak. W tym budynku była służba bezpieczeństwa. Ja jako młody chłopak, jako osoba przeciwna temu reżimowi, byłem przetrzymywany tutaj. No już nie pamiętam ile. I cała rzecz w tym, że robiono takie tortury, na mnie oczywiście, że robili mi tak zwany telewizorek. Było krzesełko, wiadomo, oparcie i okienko takie, nie? I tam przewlekano mnie na brzuch, głowa wchodziła na zewnątrz i kopnia. I po prostu do tego stopnia, że karkiem obijałeś się o oparcie. To byli skurwysyny zbrodniarze. No. A teraz W polityce, już nie chcę wymieniać partii czy tego, bo nie chcę się wtrącać w politykę, ale oni hołdują takich zbrodniarzy. Ręce opadają. Jeszcze jedną rzecz pokażę. Tu jest następna tablica. Może będzie widać lepiej. Natomiast tutaj, w tych oknach, co są w tej chwili, to była izba dziecka. Mnie tu przetrzymywano, ucieczka z domu, takie moje sprawy. Bardzo złe wspomnienia. Bardzo złe wspomnienia. Te okna tu są zatkane. Tam w piwnicach przetrzymywano tego, więźniów. Tak to wygląda. No, co będę więcej? Co będę więcej? No a tam podwórko, tam stacjonowały samochody milicyjne, bo milicyjne, wiadomo, nie? A, szkoda mu słów.